Runda wiosenna, czyli dziewiętnasta kolejka Ekstraklasy, ruszyła trzydziestego stycznia meczem pomiędzy Zagłębiem Lubin a G K S Katowice w Lubinie. W piątkowy wieczór na stadionie w Lubinie zasiadło trzy tysiące siedemset czterdziestu pięciu widzów. G K S Katowice na pierwszym wiosennym wyjeździe wspierało czterysta osiemdziesiąt pięć osób. A G K S na boisku pokonuje gospodarzy dwa do zera. Drugi piątkowy mecz miał odbyć się w Radomiu. W meczu pomiędzy Radomiakiem Radom a Arką Gdynia. Mecz na stadionie w Radomiu miał się rozpocząć zgodnie z planem, gdy nagle cała arena pogrążyła się w ciemności. Problemem okazała się awaria wewnętrznego systemu zasilania, która uniemożliwiła rozegranie spotkania. Pomimo odwołanego meczu, kibice Radomiaka w dobrym stylu powitali nową trybunę dopingową. W sektorze gości pojawiła się siedemset kibiców arkowców, w tym sto pięćdziesiąt K S O.
Sobota rozpoczęła się od derbowego spotkania między Górnikiem a Piastem Gliwice. Kibice Górnika zaprezentowali oprawę, która swego czasu nie została wpuszczona na Stadion Narodowy podczas meczu reprezentacji. Wcześniej pojawiła się również na stadionie L K S U. Piast Gliwice wypełnił sektor gości w Zabrzu w liczbie tysiąca czterystu trzydziestu czterech fanów. Na stadionie w Zabrzu zasiadło dwadzieścia cztery tysiące trzysta czterdzieści cztery osoby. szesnaście tysięcy sześćset czterdzieści pięć to liczba, która zasiadła w sobotnie popołudnie na stadionie Widzewa. Kibice Widzewa zaprezentowali na trybunie efektowną kartoniadę, która utworzyła napis Chcemy być wyżej. Jagiellonia Białystok stawiła się w sektorze gości w Łodzi w liczbie dziewięćset dziesięć fanów. Podróżowali pociągiem specjalnym, który na starcie miał około dwóch godzin opóźnienia, przez co pod stadion dotarli krótko przed meczem. Do tego doszła skrupulatna kontrola służb porządkowych, która sprawiła, że ostatni kibice Jagi na sektor gości weszli w czterdziestej minucie meczu. W trakcie spotkania było dużo wymian uprzejmości między dwiema ekipami.
Moi drodzy, wszystkie kartony w górę, podnosimy kartony do góry.
W ostatnim sobotnim meczu dziewiętnastej kolejki Lech Poznań mierzył się z Lechią Gdańsk. Na stadionie w Poznaniu zasiadło siedemnaście tysięcy osiemset dwadzieścia siedem kibiców. Podczas spotkania kibice Kolejorza zaprezentowali spektakularną oprawę. Wiara Lecha to napis, który znalazł się pod sektorówką przy asyście pirotechniki. Na sektorze gości zasiadł jeden fan drużyny z Gdańska. Niedzielne mecze rozpoczęliśmy w Lublinie, gdzie tamtejszy Motor mierzył się z Pogonią Szczecin. Na trybunach stadionu zasiadło osiem tysięcy trzysta dziewiętnastu kibiców. W trakcie spotkania Motor zaprezentował pierwszą oprawę po przerwie zimowej. Portowcy przemierzyli siedemset siedemnaście kilometrów, żeby dopingować swoją drużynę. Goście zjawili się ponad w czterysta pięćdziesiąt osób, w tym kibice K K S U Kalisz. W drugim niedzielnym spotkaniu zmierzyli się Wisła Płock z Rakowem Częstochowa. Frekwencja w Płocku niestety nie dopisała i zatrzymała się na liczbie czterech tysięcy trzydziestu dziewięciu osobach. Wisłę Płock wsparła trzydziestoosobowa grupa stomilowców. Na swój pierwszy wiosenny wyjazd Raków Częstochowa wybrał się w pięćset dwadzieścia dwie osoby, w tym trzydzieści osiem osób z Chemika, osiem Lechia i cztery Stomil. W Płocku Raków i Chemik świętowali dziesięciolecie zgody, więc nic dziwnego, że sektor w Płocku miał okazję zapłonąć.
Ale cieplej trochę może.
Niedziela zakończyła się spotkaniem warszawskiej Legii z Koroną Kielce, która po raz kolejny skompromitowała się przed swoją publicznością. Marek Papszun, nowy trener Legii, został przywitany okrzykami sprzątnij ten burdel i gromkimi skandowaniami jego nazwiska. Jego debiut nie poszedł po myśli fanów ani klubu. Po meczu Legia przegrywa jeden do dwóch z Koroną Kielce i nadal tkwi w strefie spadkowej. Korona Kielce w Warszawie melduje się w około sześćset głów, w tym sześć dyszek na przodu Jędrzejów. Ostatnim spotkaniem kończącym dziewiętnastą kolejkę Ekstraklasy było spotkanie między Termalicą a Cracovią. Mecz, który przyciągnął na trybuny trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt dziewięć widzów, z czego w ten mroźny poniedziałek na stadionie w Niecieczy było ponad tysiąc Cracovii, z czego sto dziesięć Sandecji i sześćdziesiąt jeden Tarnovii. Cracovia pokonuje Termalikę jeden do zera.